Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. W dzisiejszym odcinku chciałbym omówić temat, jak założyć pasiekę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Myślę, że z uwagi na to, że mamy listopad, jest to świetny okres, aby zacząć już snuć pewne plany na temat powstania naszej przyszłej pasieki, a wszystko powinniśmy zacząć od odpowiednich fundamentów, czyli wiedzy teoretycznej. Za chwilę przedstawię kilka propozycji literaturowych, od których możemy na początku zacząć. Niemniej jednak bardzo istotne na początku będzie sprawdzenie, jak tolerujemy jad pszczeli. I tutaj oczywiście nie jestem specjalistą, nie jestem lekarzem, więc odsyłam Was do alergologów, którzy wykonają odpowiednie testy i stwierdzą, czy jesteście w stanie zająć się pszczołami w przyszłości. Ponieważ oczywiście ewentualna podatność na jad pszczeli nie będzie przeszkodą, ale wymaga to na początku podjęcia odpowiednich działań, myślę, że odczulania, które będzie niestety czasochłonne. A pamiętajmy, że decyzja o założeniu pasieki często wiąże się z różnymi niemałymi kosztami, więc nie warto jest iść w koszty w postaci zakupu pszczół, odpowiedniego sprzętu pszczelarskiego, jeżeli tutaj na drodze stanie niestety nasz stan zdrowia. Oczywiście pomijam również kwestię tego, że odpowiednia sprawność fizyczna będzie bardzo dużym ułatwieniem, jeżeli chodzi o zajmowanie się pszczołami. Oczywiście osoby, które nawet mają pewne problemy zdrowotne, będą w stanie pszczołami się zająć, ponieważ tutaj będziemy głównie mówić o pasiece amatorskiej, ale przy większej pasiece ta sprawność fizyczna jest tutaj według mnie wymagana. Więc tak, przejdziemy może do literatury. Ja przedstawię kilka propozycji. Oczywiście już w obecnych czasach możemy korzystać z ogromnych zasobów elektronicznych, więc wiele tych książek będzie dostępnych w wersji elektronicznej i często można kupić cały dostęp do danej bazy o wiele taniej. Natomiast ja tutaj przedstawię Wam kilka propozycji książek, które myślę, że będą warte przeczytania na początku oraz książki, które warto zakupić już trochę później, jeżeli już mamy pewne doświadczenie. Tutaj akurat pierwszą książkę, jaką mam w ręku, jest Alchemia pszczół. Jest to książka już myślę, że dla trochę bardziej zaawansowanych pszczelarzy, ponieważ porusza ona temat tak naprawdę tej podstaw chemicznych, fizycznych pewnych zjawisk oraz różnych produktów pszczelich, więc jest to taka książka już troszkę bardziej zaawansowana, zwłaszcza dla osób, które mają pewną wiedzę, jakieś podstawy na temat chemii, fizyki, to ona będzie na pewno zrozumiała, natomiast ona nie jest napisana prostym językiem, więc od razu to zaznaczam. Kolejną książką jest Zimowanie pszczół. Jest to książka, która omawia temat zimowania pszczół miodnych i ogólnie na początku raczej polecam książki, które są w takiej formie poradnika, czyli one z jednej strony powierzchownie omawiają różne tematy, ale stanowią taką fajną podstawę na początek dla osób, które jeszcze nie znają odpowiedniego słownictwa, nie są jeszcze tak dobrze wtajemniczone w całą tutaj dziedzinę pszczelarstwa. Natomiast później, w ramach tego, jak tą wiedzę już będziemy zdobywać, będziemy mieli już własne pszczoły i zaczynamy zdobywać pewną praktykę, warto jest korzystać z literatury już bardziej profesjonalnej, która omawia konkretne tematy, czyli na przykład jakaś genetyka pszczół miodnych, hodowla matek, czyli to, co nas w danym temacie akurat będzie interesowało, staramy się rozwijać.
Tutaj mamy właśnie taką książkę ty- z typów poradnikowych bardziej, Hodowla pszczół, więc jest to książka bardzo fajna na początek. Też jeżeli szukamy ogólnie literatury, bo naprawdę dostępnej jest tej literatury bardzo dużo, powinniśmy kierować się raczej literaturą, która jest dosyć świeża, że tak powiem, która ma maksymalnie te kilka lat, ponieważ y, często pszczelarze polecają książki z lat osiemdziesiątych, które niestety już często mają pewne nieścisłości, jeżeli chodzi o dzisiejsze warunki gospodarowania, ponieważ wiele się jednak przez te ostatnie czterdzieści lat zmieniło. Pszczoły moje hobby to jest taka bardzo chudziutka książeczka, jedna z pierwszych, którą zakupiłem i ona omawia bardzo tak ogólnie różne tematy na temat pszczół, więc też myślę, że fajna na początek. Kolejną pozycją jest Atlas chorób pszczół. Bardzo fajna książka. Jeżeli ktoś już zapoznał się z różnymi takimi poradnikami, które dają pewne podstawy, warto zapoznać się z książką, która mówi o chorobach pszczół, ponieważ jest to główny problem w hodowli pszczół miodnych, z którym no, każdy pszczelarz, nieważne od swojego stażu, musi sobie co roku niestety jakoś radzić. Polubić pszczoły, również poradnik pszczelarski, który omawia wszystkie jakieś tam podstawowe zagadnienia, więc też taka książka bardzo ogólna. Miodolecznictwo to już będzie książka, która jest powiedzmy no tutaj ukierunkowana stricte na produkty pszczele, głównie miód. Fenomen pszczół miodnych. Myślę, że książka już też tam drugiego, trzeciego wyboru, ponieważ ona omawia pewne aspekty bardziej dogłębnie. Hodowla pszczół, już to jest zdecydowanie grubsza książka, według mnie jedna z najlepszych. Tu akurat jest jakieś stare wydanie, ale wiem, że też są nowsze wydania, więc tutaj jest to praca zbiorowa wielu wspaniałych autorów i jestem bardzo zadowolony z tej książki. Pożytki pszczele, również książka już gdzieś tam drugiego wyboru, ona na początku nie będzie aż tak istotna. I Wielka Encyklopedia Pszczelarstwa, to akurat część książek, które tutaj przyniosłem, też niezła cegła, natomiast bardzo fajna książka, dużo ilustracji i też z niej byłem bardzo zadowolony. Jest to część literatury, którą można na początku przyswoić. Oczywiście, tak jak już wspomniałem wcześniej, warto zacząć od podstawowych poradników, które w pewien sposób wprowadzą nas w całą tą przygodę związaną z pszczelarstwem, a później konkretne już tematy rozwijać literaturą bardziej specjalistyczną. Na początku warto również wykupić sobie dostęp do różnych czasopism pszczelarskich. One tutaj u nas w Polsce przeważnie są skierowane do pszczelarzy amatorów, są napisane bardzo takim prostym, przystępnym językiem, natomiast dla osób, które biegle posługują się językiem angielskim, polecam korzystanie z czasopism amerykańskich, kanadyjskich. Tam przeważnie te zagadnienia są troszkę bardziej rozwinięte, no i często zagadnienia opisywane w tamtych właśnie czasopismach, literaturze docierają do nas niestety kilka lat później, więc jeżeli chcemy być naprawdę na czasie, chcemy mieć dostęp do najnowszej wiedzy, tutaj warto korzystać z różnych dostępnych informacji w języku angielskim. Kiedy wiemy już, jak zdobywać wiedzę teoretyczną, powinniśmy przejść do aspektów praktycznych.
I oczywiście na wiosnę, kiedy zdecydujemy się na wybór naszych pierwszych rodzin pszczelich lub odkładów, powinniśmy przemyśleć decyzję, z jakiego typu ula będziemy korzystać. Na temat typów uli oraz ewentualnie później wyboru matek, sprzętu pszczelarskiego staram się poruszać te tematy w innych swoich filmach, więc gorąco zachęcam. Kanał prowadzę już od kilku lat, więc myślę, że znajdziecie wiele wartościowych informacji. Natomiast ogólnie ule dzielimy na dwie różne kategorie. Jedną kategorią będą to ule stojaki, drugą ule leżaki. Są to dwa odrębne systemy, które kierują się inną troszkę filozofią. I tutaj ul leżak będzie fajnym wyborem dla osób, które mają pasiekę przydomową, które planują raczej zajmowanie się pszczołami w obrębie stricte amatorskim. Natomiast ule stojaki, z których na przykład ja korzystam, są to ule, które umożliwiają już gospodarkę trochę większej skali i dodatkowo dają większe możliwości, jeżeli chodzi o nowoczesną gospodarkę pasieczną. Kolejnym aspektem będzie wybór odpowiednich matek. I tutaj tak naprawdę na początku myślę, że wchodzą w grę głównie krainki. Są to pszczoły, które radzą sobie dobrze na większości terenów Polski. Później powinniśmy tak naprawdę eksperymentować, dobierać to wedle naszego uznania. Ja głównie gospodaruję na pszczołach rasy kraińskiej. Oczywiście każda rasa dzieli się na poszczególne linie, no i mamy na przykład krainkę Niemkę, krainkę Nieskę, Alpejkę, Primę, Gemę i tak dalej, i tak dalej. Więc każda rasa dzieli się na poszczególne linie i te linie powinny charakteryzować się odpowiednimi cechami, więc tak naprawdę daną rasę oraz linię pszczół powinniśmy dobierać do naszych warunków gospodarowania, do naszego terenu i to wymaga niestety ale wielu lat różnych doświadczeń, testów, obserwacji, aby dobrać coś, co będzie pasowało po prostu nam, a nie naszemu sąsiadowi, ponieważ każdy ma troszkę inne podejście, pewne rasy czy linie tutaj pszczół miodnych odpowiednio czują się na przykład w typach danych uli, które tworzą mniejsze rodziny, które większe. Jedne rodziny są dobre na pożytkach wysokotowarowych, inne znowu fajnie gospodarują na skromnych pożytkach, gdzieś tam jeżeli mamy do czynienia bardziej z łąkami, lasami i tak dalej, i tak dalej. Więc to musimy wszystko dobrać pod siebie i w tym wyborze myślę, że mogą Wam pomóc moje filmy, ponieważ wiele aspektów omawiam. Ten kanał prowadzę już od kilku lat, więc myślę, że znajdziecie wiele fajnych informacji na temat właśnie pszczół, gospodarowania oraz różnych aspektów. Myślę, że możemy płynnie przejść do kolejnego tematu, czyli skąd jeszcze czerpać tę wiedzę. Wymieniłem oczywiście literaturę, nie bez przyczyny, ponieważ uważam, że jest to najlepsza forma czerpania wiedzy na początku, ponieważ mamy też różne inne źródła wiedzy. Jest to między innymi YouTube, są różnego rodzaju fora, grupy pszczelarskie, na przykład na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. I problem z tymi źródłami wiedzy jest to, że nie są one w żaden sposób weryfikowane. Więc oczywiście dla osoby troszkę bardziej doświadczonej, która jest w stanie pewne rzeczy odpowiednio przesiać, jest to bardzo fajne źródło wiedzy, natomiast dla osób początkujących może być to nieco utrudnione, ponieważ pamiętajmy, że na przykład na takim YouTubie każdy tak naprawdę może nagrać film, opublikować jakieś swoje przemyślenia i niekoniecznie będą to przemyślenia, które są godne naśladowania i gdzieś tam wdrażania na swoich pasiekach. Dlatego powinniśmy zwracać szczególną uwagę na to, kogo obserwujemy i z jakiej wiedzy korzystamy. Pamiętajmy też, że co pszczelarz, to inna opinia, tak? Tam, gdzie dwóch pszczelarzy, tam trzy opinie, tak czasami się mówi, ponieważ jeżeli chodzi o gospodarkę pszczelarską, to jest wiele podejść i każdy z nich tak naprawdę jest dobry, ponieważ stanowi to pewien system gospodarowania. Dlatego idąc różnymi drogami, dochodzimy do tego samego celu. I nie znaczy to o tym, że osoba, która postępuje w inny sposób, na przykład ja, popełnia jakiś błąd i robi to źle, ponieważ można w różny sposób dotrzeć do mety. Dlatego warto jest na początku kierować się opiniami jednego, dwóch pszczelarzy, aby po prostu podążać według konkretnego systemu. No i oczywiście też to wszystko polega na tym, aby w trakcie się rozwijać i szukać swoich własnych dróg i swojego własnego sposobu gospodarowania. Kolejnym cennym źródłem wiedzy będą kontakty z innymi pszczelarzami. I w zależności od tego, co planujemy, czy będzie to pasieka amatorska, czy może pasieka nieco bardziej profesjonalna, pasieka zawodowa, powinniśmy szukać dojść do innych osób, ponieważ zawsze to podejście do pasieki amatorskiej będzie nieco inne niż do pasieki zawodowej. Na pasiece amatorskiej wiele rzeczy możemy pominąć i tak naprawdę wiele aspektów nie ma takiego znaczenia jak przy pasiece zawodowej, gdzie znaczenie ma na przykład odpowiednia optymalizacja oraz logistyka całego przedsięwzięcia, więc szukamy zupełnie innych osób, które będą w stanie nam zwrócić uwagę na inne aspekty. Wybór odpowiedniego mentora jest bardzo istotny, ponieważ umożliwia nam to uniknięcie wielu błędów, więc starajmy się nawiązywać przyjaźnie, różne znajomości w tej branży, a to na pewno zaowocuje w przyszłości. Jeżeli udało nam się już nawiązać odpowiednie kontakty, myślę, że zakup odkładów czy rodzin nie będzie żadnym problemem, ponieważ osoby te z chęcią na pewno nam na początku takie rodziny sprzedadzą i pomogą na starcie, więc zawsze jeżeli szukamy rodzin pszczelich, przede wszystkim nie powinniśmy kierować się najniższą ceną, ponieważ tanio przeważnie nie znaczy dobrze, a dodatkowo powinniśmy szukać osób, które też będą w stanie nam na początku troszkę doradzić. Ja zawsze sprzedając czy to rodziny, czy odkłady, staram się przynajmniej telefonicznie takim osobom doradzić, ponieważ jest to bardzo cenne na początku dla osoby początkującej, która na przykład otwiera ul, spotyka się z czymś zupełnie nowym, no i zanim znajdzie odpowiedź w literaturze, zajmuje to sporo czasu, zwłaszcza jeżeli nie wie, gdzie szukać. Więc wtedy ma możliwość zadzwonienia do mnie, zapytania o radę, więc ja jestem w stanie doraźnie pomóc bardzo szybko poprzez krótką rozmowę telefoniczną. Jeżeli to są osoby bliżej, też zdarzało mi się wcześniej, już w tej chwili nie mam na to czasu, ale nawet jeździłem na pasieki swoich kolegów, którym pomagałem, sprzedawałem pierwsze odkłady jeszcze kilka lat temu, aby po prostu zerknąć gdzieś tam przed rozpoczęciem zimowli, czy rodziny zostały odpowiednio przygotowane do zimy, czy wszystko, że tak powiem, jest w odpowiednim stanie.
Kolejnym aspektem będzie wybór odpowiedniego sprzętu pszczelarskiego. Jest to temat bardzo szeroki, więc dzisiaj nie będę go omawiał, ponieważ wymaga on stricte indywidualnego podejścia. Zupełnie inny sprzęt będzie wymagany w pasiece amatorskiej, a inny w pasiece zawodowej. To, co na pewno nam się przyda, i to niezależnie od tego, jaką pasiekę chcemy prowadzić, będzie to oczywiście jakaś zmiotka, dłuto, strój pszczelarski, kapelusz, oczywiście podkurzacz, więc są to takie podstawowe sprzęty, wyposażenie, które będzie nam niezbędne do zajmowania się pszczołami. Mam nadzieję, że Wasza przygoda z pszczołami będzie owocna, a efektem będzie wspaniały słodki miód oraz inne produkty pszczelarskie, jak chociażby pyłek, pierzga, mleczko pszczele, wosk czy propolis. Tymczasem dziękuję za uwagę. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.